Siemanko, tu Kamilion O G. Witam Was serdecznie, no i zapraszam na szybki przegląd wydarzeń z Holandii. Lecimy z tym! Chyba już standardowo zacznijmy informacją o pożarze. W Nederweert wybuchł bardzo duży pożar w kompleksie stajni ze świniami. Jedna stajnia się zapaliła, gdzie było około cztery tysiące sześćset świń. No i kiedy straż pożarna dotarła na miejsce, udało im się zaprzestać rozprzestrzenianie ognia, ponieważ obok zaraz stała kolejna stajnia, gdzie było około trzy tysiące świń. A przyczyny pożaru jak na razie są nieznane. Jeżeli lubicie kryminalistyczne tematy, skorumpowaną policję, mafię, no i tak dalej, no to ten news powinien wam się spodobać, no a może i nie, ponieważ tutaj chodzi o policjanta, który dostał trzy lata więzienia za to, że sprzedawał informacje dla grupy przestępczej, która głównie zajmowała się handlem kokainą. Gmina Enschede wprowadziła oficjalny zakaz molestowania seksualnego na ulicy. Tutaj chodzi o takie zachowania jak gwizdy, zaczepianie i tak dalej. No i oni wiedzą o tym, że to nie rozwiąże całego problemu, no ale na pewno zostanie wysłany silny sygnał. Na przykład w Rotterdamie był podobny zakaz, natomiast miasto już go zniosło. Czterech mężczyzn zostało aresztowanych w sprawie z wybuchami w polskich sklepach. Jeszcze niedawno słyszeliśmy tą historię, kiedy to jeden po drugim sklep właśnie wybuchał, były z nich eksplozje. No i jeden z nich został aresztowany we Francji, ponieważ był na nim list gończy europejski. No i francuska policja oddała go holenderskiej policji. Natomiast prokuratura więcej nie ujawnia tutaj jakichś szczegółów. Na jakieś więcej faktów wydaje mi się, że możemy, musimy poczekać. W ostatnich wiadomościach mówiłem Wam o tym, że w całej Holandii ruch kolejowy został sparaliżowany na parę godzin. No i właśnie teraz w tej sprawie zostało wszczęte śledztwo, dość grube śledztwo, ponieważ jak na razie do tej pory wiemy, że awaria telefonów, systemów telefonicznych spowodowała cały ten problem, no ale nie wiadomo, dlaczego do takiej awarii telefonicznej doszło. Także tutaj musimy poczekać na jakieś większe wyjaśnienia. Okej, na dzisiaj to wszystkie materiały, jakie dla Was przygotowałem. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału. No i jeżeli jesteście tutaj po raz kolejny, no to możecie dać znać w komentarzu. No a ja pozdrawiam Was serdecznie. No i widzimy się już w następnym materiale. Elo!